Halo, Kubalonka, hejterze, co ty ode mnie chcesz?
Quafku debilu, mam challenge dla ciebie.
Czemu od razu wyzywasz? Ej, ty jesteś hejterem.
Parkuj.
Jaki parkour, ale po co masz? Stary, wszedłem na twój serwer, na tą podróbkę ACMC, na ACMC Aternos Me i co ja mam zrobić? Parkour, ale po co?
To nie jest podróbka, nie jest popluczka. Jak się wykonasz ten cały parkour, to wyślę ci zdjęcie z moją twarzą.
Co? Wyślesz zdjęcie z twoją okej. Widzowie, jesteśmy na serwerze hejtera i on chce mi pokazać swoją twarz i jeżeli, widzowie, zrobię jakiś parkour i widzowie, dobrze się składa, bo ja mam cheaty. <laughs> Patrzcie to, uwaga, G, ups, czy ja latam? Nie, nie. Ej, dobra, to będzie naprawdę mocny odcinek, tylko żeby on się nie wkurzył, widzowie, że ja używam cheatów, bo on może zrobić różne rzeczy. On nawet kiedyś, nie wiem, no mówił, że normalnie idzie po tatę czy coś, widzowie. Dobra, nie, no zobaczymy, co on w ogóle wykombinuje. Wow, gdzie ja jestem? Siema, Quafku, to ja, twój hejter. Jak przejdziesz mapkę, to dostaniesz zdjęcie mojej twarzy. Pozdro. Co? To jest jakiś parkour?
Tak.
Co ja mam przejść ten parkour? Ej, to można niszczyć.
Tak.
Ty to sam budowałeś, czy co?
Ja nie... Tak, sam.
Dobra, okej, czyli mam lecieć parkura. Wow, nice.
Tak.
A co, ty będziesz się na mnie patrzył, jak ja przechodzę, czy ty będziesz dalej go robił tam, czy jak to jest?
No czasami będę się patrzył.
Okej.
Mm.
<clears throat> What? To ty zbudowałeś?
Tak.
Ej, zarąbisty ten parkour. Wiem, że jesteś moim hejterem i mnie nie lubisz. I ten acmc.pl, znaczy Aternos Me to jest podróbka serwera, ale stary, no bardzo zarąbisty ten. Widzisz, jak ja szybko No już jestem tak daleko, a co?
Czy już jesteś tak daleko?
O kurde, to jest wyjście.
Wow.
A co, za szybko to robię?
Nie no, git. Po prostu jesteś chyba dobry.
Może... No jestem za szybki chyba. Wow, ja już przeszedłem, stary. Ty to zbudowałeś w ogóle?
Co? Tak, ładnie?
No ładnie, ale tu nie ma przejścia, stary, chyba. A nie, jest, dobra, jest, wszystko jest, stary. Dobra, lecimy, lecimy.
No właśnie.
Ej, bardzo zarąbisty ten parkour. Wow. Dobra, gdzieś jestem, stary, tylko nie wiem, gdzie ja mam iść. Już jestem tutaj, stary, widzisz to?
Co?
No.
Jak?
A co, źle? Źle poszedłem, stary?
Czekaj. Nie no, dobrze idziesz, dobrze, dobrze idziesz.
Co? A dobrze, a w którą stronę mam iść?
Czekaj. No w dobrą idziesz.
Co tam w tle jest?
Tam...
Twój brat czy siostra?
Nie mam bracia.
A kto to jest?
Przecież u ciebie. Ty jesteś cheaterem, to jest niemożliwe, że ty tu jesteś już tak szybko.
No jak cheaterem, kurde? Dlaczego? Au! Dlaczego tak uważasz? Ała!
To jest niemożliwe, że tak szybko chodzisz.
Nie. No nie, no po prostu jestem stary dobry. No zobacz, jak ja tu szybko przechodzę. Aj.
Wiesz gdzieś z twoimi umiejętnościami byś był jeszcze na starcie, a już jesteś na czerwonym.
No dobra, ale przecież nie każdy jest taki słaby jak ty, nie? <laughs>
Co ci powiedziałaś?
No, stary. Mam 3 serduszka. Dasz mi jedzenie jakieś? Bo ja tutaj nic nie mam. W ogóle nic, naprawdę.
Masz.
O, dałeś mi hela, nice, dobra. Ej, naprawdę zarąbisty ten parkour. Wow, Kubalonka.
No myślę. Chyba ci coś cofło, mi się wydaje.
Cofło, no mam lagi, stary. Mam takie lagi, stary, mam 1000 pingu. Uuu, woda. Dobra, nice, woda, dobra. Idziemy se dalej, idziemy se dalej. Tak jest. Ej, bardzo zaro...
Bardziej.
I co, na końcu tego jest twoja twarz?
Czekaj, zobacz. Tak, tak, tak.
Okej, okej. Stary, znowu jeszcze... Patrz, jak ja już jestem daleko, stary. Patrz to, stary. Ja nie wierzę.
Gdzie ty jesteś?
Już jestem...
Co? To nie... Ty masz cheaty!
Jak cheaty?
Cheaty masz!
Stary, ja to przechodzę i pokazujesz mi twarz. Skąd masz... Ta, ja mam cheaty, co ty, stary, mówisz?
Chyba ci masz takie lagi.
No mam takie... Znaczy, czemu lagi, stary, bo co? Oj.
Bo ci cofa ciągle.
No dobra, ale to przecież nic złego chyba, jak kogoś cofa, nie? Czy źle?
Źle.
Jak źle?
Nie podoba mi się to.
Nie podoba ci się to, ty zrobiłeś... Nie, to nie jest twój parkour, nie ma takiej opcji nawet.
Jak nie?
No na pewno nie. Stary, przecież to jest... Takie...
Gdzie ty jesteś?
Ej, już jestem, stary, prawie na końcu.
Gdzie ty jesteś?
Stary.
Co? Co ty? Ty masz cheaty!
Ej, jestem na końcu! Jestem na końcu! Przeszedłem to! Przeszedłem to!
Nie przyszedłeś.
No jak nie przeszedłem? Jestem na końcu, stary, patrz!
Nie przyszedłeś.
Wszystko przeszedłem, stary, ten parkour, nice, ale jest, dobrze! Ej, dobra, to teraz pokazujesz mi twarz.
Nie, no ty oszukujesz, tepam cię tu teraz i będziesz to na moich oczach przechodził.
Jeju, naprawdę nie oszukuję. Dobra, Kubalo...
Będę ci teraz bił.
No nie bij mnie, ej, z jakiej... No nie, do lawy wpadłem! Ale miałem laga, stary. Kubalonka!
Jak cię cofa?
No, cofa mnie, ale stary, ja naprawdę tutaj byłem. Ja przeszedłem tą spiralę, ta spirala jest prosta dosyć.
No.
To co ty zrobiłeś ten parkour, to jest chyba jakaś spirala, bo to się idzie chyba cały czas do przodu. O kurde, ale mnie cofło.
Ej, ale zmień internet.
Ale mnie cofło! No dobra, zmienię, Kubalonka.
Bo mi się nie podoba to, bo to jest choćby cheaty.
Nie wyzywaj mojego neta.
Haha!
Wow. Co ty mi robisz? A, ej, laguje mi net!
Heal dajcie, heal. Gdzie ty jesteś znów?
Tutaj, stary, no tak mi ten net laguje.
Co? Co to ma być?
No co, laguje mi net, chłopie? Widzisz mój ping, stary? Czemu tu gra tyle osób na tym serwerze? Dobra, ale serio, pokażesz mi twarz, tak?
Tak, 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 tak.
Dobra, okej, okej, okej.
Co jest? Ty się tepasz.
No co, O, widzisz, stary? No, nie wiem, mam jakiś internet chyba z Rosji normalnie, nie?
Nie psuj tego, nie psuj tego.
A, dobra, sorry, sorry, dobra, sorry, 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 nie, bo spadnę do tego. Ale mam lagi, Jezu.
No i bardzo dobrze.
No weź, ja chcę zobaczyć twoją twarz. Dobra, jestem drzwi. Uwaga, ej, to chyba jest końcówka, co?
Gdzie to?
Jest to chyba końcówka, stary, kończę to. Kończę ten parkour. Uwaga. Uwaga. O.
O nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Jak ci się nie podoba, no co? No, jestem dobry, to przechodzę, nie? Kubalonka, ile ty to robiłeś?
2 dni.
Ta, 2 dni. Bo już ci uwierzę.
No to nie wiesz.
No dobra, to nie... No.
No co to ma być?
No a ty nie widziałeś... Ej, co się dzieje? No stary, lagujesz mnie.
Nie wolno tak.
Dobra, dobra. Wow, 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 wow.
Gdzie ty jesteś?
Wow! Ej, dobra, jestem na końcu, stary. Jestem na końcu.
Co?
No, dobra, w tym momencie pokazujesz mi twarz, git?
Jeśli nie jest na końcu, bo tu jest koniec.
Czekaj. Aha, no to patrz, to patrz. Legenda... O. Haha. Dobre, co?
<laughs>
Ale z ciebie hejter, kurde, normalnie się z mnie śmiejesz. A dasz, helniesz mnie, please? Please? O, nice!
Masz.
Dzięki, Kubalonka. Nie da rady tam wskoczyć. No co ty się...
<laughs> Patrz, patrz jak ja to zrobię, ty nie umiesz.
No dobra.
Kurde. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, patrz.
<laughs> Wow, przeskoczyłem. Jestem, doszedłem do tronu. Stary, jestem na samym końcu, patrz, dotykam tabliczki, teraz mi pokazujesz twarz, Kubalonka.
Nie pokażę ci.
Czemu nie?
Bo jesteś kamerem.
Jak z kamerem? Co ty wymówisz teraz?
No i widziałam, ty masz cheaty na 100%, jestem tego pewny.
Jak ci ty niby ma, ale z jakiej racji ty to wiesz niby?
Bo ci ciągle cofało.
No cofało mnie, ale to przez internet, ale stary, przeszedłem. Bardzo fajna mapka na plus, ale stary, teraz to ty będziesz z kamerem, jeżeli nie pokażesz. I normalnie będziesz najgorszy, więc musisz pokazać, stary, nie? Twarz.
Nie.
No co? Zdjęcie twoje obiecałeś.
Nic nie obiecałem, powiedziałem jak przyjdziesz.
No dobra, jesteś frajerem w takim razie. I jesteś z kamerem i...
Nie wyzywaj mnie.
Co?
Dzwonię na policję.
Jak na policję?
Że jesteś kamerem.
Ja z kamerem? Stary, nie dzwoń na policję. Policja to jest, stary, sprawa poważna, to jest tylko gra, stary. Ale i tak jesteś hej.
To nie jest kla.
Jak nie jest gra, jak to jest? Dobra, w tym momencie ja powinienem zadzwonić na policję za to, że mnie tak skamujesz i oskarżasz, nie? Bez kitu.
Dla mnie ja powinienem zadzwonić na policję, że mnie skamujesz.
Jakim cudem? Przecież ja nie mam nawet cheatów, stary. A ty mówisz, że ja skamuję.
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
No na górze, na górze. Widzisz, jak mnie cofa, stary, ten serwer jest zbugowany.
No.
No tak.
Nie wyzywaj go.
No jak nie wiedział, jak to jest Aternos, stary, co gaśnicę ci dać? O, może gaśnicę, że tak się pali.
Tak, daj, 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 daj.
No, a wiesz, o co chodzi z gaśnicą?
Nie.
Nie wiesz, o co chodzi, bo jak serwer się pali, w sensie są lagi, to się mówi, że gaśnicę dawaj, nie? I wtedy wiesz, jak nie będzie lagów, nie? No nieważne, stary, twój serwer to jest Aternos, stary, więc w tym momencie musisz mi pokazać twarz, nie? To jest, no...
Nie pokażę ci.
No ale taka była umowa na początku.
Jaka była umowa? Nie było żadnej umowy.
No powiedziałeś na samym początku odcinka! Teraz to ty jesteś z kamerą, a nie ja.
Zaraz zadzwonię na policję, przysięgam ci to.
Ej, nie, dobra, Kubalonka, wiem, że jesteś, dobra, nie z kamerą, hejterem moim, ale dlaczego dzwonisz na policję? Przecież policja to jest od ważnych spraw, typu, wiesz, ale nie aż takie, stary, to jest dla ciebie ważna sprawa?
Tak, że skamuję, że używasz niedozwolonych modyfikacji.
Ja, no ale dobra, no ale ty też przecież... No ty mnie ty bo jesteś moim hejterem, no halo.
Biłem! Biłem. Teraz ty jesteś.
A... Ja jestem twoim hejterem. Dobra, nie, po prostu powiedziałeś, że pokażesz mi twarz, jak przejdę to. Więc w tym momencie ostatnie moje pytanie. Czy pokażesz z kamerze twarz?
Nie pokażę z kamerze twarz.
Ktoś w tyle powiedział. Nie pokażesz?
Nie pokażę ci z kamerze.
Tak, jeszcze z kamerą mnie nazwałeś. Dobra, w tym momencie naprawdę to jest gruba przesada. Wiesz o tym, Kubalonka? Kurde, wiesz, że ja mam admin...
Nie, to nie... To...
A nie, nie mam admina. Kurde, zabrałeś mi admina.
Przysiada. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No kurde, co? No przeszedł... Dobra, idę to zobaczyć z góry. Niemożliwe, że ty to na bagnach zrobiłeś.
Co?
<laughs>
Ty masz cheaty, wiedziałem.
No tak, mam cheaty i co? Zadzwonisz na policję za to, że mam cheaty? <laughs> Latam se. <laughs> Patrz to. <laughs> Tak jak ty, nie muszę mieć admina i tak se latam, stary. Jakbym chciał, to bym włączył killaury, bym cię zabił.
Ha,
Co ty zrobiłeś?
Dam ci bania.
Weź to unbanuj mnie.
A co więcej z tego miał?
Nie wiem, unbanuj mnie, bo dzwonię na policję teraz ja. Patrz to, halo, policja.
<gasps> Dobra, nie, dobra, żartuję. Odbanowałem.
Sos sojowy, jak coś widzowie. Co, co?
Odbanowałem.
<laughs> Ty na serio się boisz tego? Stary, dobra, ostatni raz, pokażesz czy nie? Twarz, bo obiecałeś.
Nie pokażę ci z kamerze jeden.
To dobra, to teraz to ty, no jeszcze mnie Jasne, dobra, nie no, głupi ten serwer, wychodź.